E, witajcie w kolejnej części. E, już nie wiem, jak w sumie ta seria się nazywa, czy niech moc będzie z Volvo, czy co słychać, stare Volvo nie chcą zdychać, no ale mniejsza z tym. E, kolejny temat. E, wyjąłem sobie grzałkę odmy. Tutaj z tej rury, która nachodzi nam w tym miejscu e, na turbo. E, ona nie ma tu jakby specjalnie żadnego zabezpieczenia, nie jest w jakiś sposób wykręcana, jest po prostu na wcisk. To jest taka uszczelka, która jak widać jest już zbetonowana. E, będę myślał, jak to zrobić, e, jak to zamontować. Pewnie obiorę to z całej tej gumy tu dookoła, powiedzmy z tej e, uszczelki, i tu wężykiem po prostu będzie to podłączone do nypla, do króćca w rurze, która będzie wiadomo z nierdzewki lub z aluminium docelowo. Kolejny temat, umyłem sobie troszeczkę listwę e, paliwową, bo naprawdę była e, usyfiona. Teraz wygląda to nieco bardziej świeżo. E, będę robił sobie temat tych podkładek i uszczelek e, wtryskiwaczy, bo jednej w ogóle nie ma, a pasowałoby te wszystkie takie pierdółki wymienić. E, w międzyczasie udało mi się jedną rzecz uszkodzić. Mianowicie chciałem sobie wymienić o-ringi tutaj na tym. No i nie, nie wiem, jak do tego doszło. No, trzymałem to palcami, ręką, tak. No i się to wyłamało. Więc no. No wiadomo, awaria dźwignią tuningu, a jak wiadomo Volvo biorą olej, więc jak nie ma oleju na bagnecie, no to znaczy, że trzeba go wydłużyć. No nie, no to tu się o, pyk, pyk, się zablokuje i się podklei. A tak na serio to patrzyłem, słuchajcie, oryginał kosztuje sto sześćdziesiąt złotych za takie coś. Zamienniki kosztują po trzydzieści, czterdzieści do sześćdziesięciu. E, mimo że powinny pasować, nie, nie dałbym temu wiary, bo po pierwsze są na jeden o-ring, co już budzi moje wątpliwości, to ma trochę inny kształt. No i nie chcę mi się zamawiać tylko po to, żeby to potem zwracać, jak się okaże, że to w ogóle jest z innej parafii. Chociaż może zaryzykuję i wezmę jeden taki tańszy zamiennik, przyłożę je do siebie, zobaczę, czy to w ogóle będzie pasowało do tej swojej obudowy też i czy przede wszystkim, co najważniejsze, na długość i czy zakres wskazywania tutaj, no nie chcę się wyostrzyć, jest taki sam. Jeszcze jedna drobna rzecz, która Was ominęła, ja wyczyściłem sobie kolektor w środku, w razie gdyby tam były jakiekolwiek, jakiekolwiek odpukać drobinki. Ścierniwa jeszcze, tutaj też zobaczcie, czyściutko wszystko jest. Wiadomo, tam gdzie byłem w stanie dojść, fajnie by było jeszcze kamerą endoskopową zobaczyć, czy tam nigdzie na pewno nic się nie zagubiło. Tak samo sobie muszę postąpić tutaj, napsikać do środka akry i wyczyścić wyciorem e, obudowę właśnie tutaj bagnetu. Do tego celu użyję sobie takiego wyciora akwarystycznego. On jest na takiej e, metalowej, e, no to jest taka sprężynka, która jest generalnie sztywna. Można nią dobrze przepychać, ale jednocześnie się układa do właśnie tam gdzieś rurek akwariowych i tym podobnych i świetnie się sprawdzi tutaj żeby przepchać i mechanicznie dla pewności wyczyścić całą tą obudowę bagnetu. Jeszcze szybko w temacie kolektora. E, pościągałem sobie te zaślepki tutaj, tak jak na przykład są na listwę. E, to jeszcze sobie delikatnie pilniczkiem wyplanuję, bo tak jak widzicie wokół nakrętki i podkładki miedzianej, która tu była, e, zrobił się jakby przyrost tu właśnie proszku farby. To samo jest tutaj. Identyczna sytuacja jest na śrubie banjo. Natomiast jeżeli chodzi o te mocowania do lotu, to na razie sobie to zostawię, bo wygląda to nawet ładnie jak na formę zaślepki, jeżeli to nie będzie do niczego potem użyte. A jest taka bardzo duża szansa. I tu tak samo sobie tą powierzchnię tu przeczyszczę na płasko, na równo. To też sobie doczyszczę, bo tu gdzieniegdzie się pojawiły ranty. No i wiadomo, cała płaszczyzna tutaj, no to jest absolutny must have tutaj przez jakiś naddatek farby. Nie ma możliwości, że nie będzie, nie możemy dopuścić do sytuacji, że to będzie jakiś banan, że będzie nam to krzywo przychodziło do głowicy. Czy że gdziekolwiek będzie jakiś przedmuch, po prostu nieszczelność. Powiem wam całkiem serio, nawet się troszeczkę zastanawiałem nad tym, czy może nie znaleźć tego plasticzka albo czegoś tu nie spasować, nie włożyć bagnetu i nie zrobić tutaj takiego myczku, żeby wokół tego zatopić metalową podkładkę. Dałoby się to zrobić solidnie, dałoby się to zrobić tak, żeby to działało, ale broń Boże, nie chciałbym sytuacji, że do misy olejowej mi zleci e, jakiś tam syfiks, jakiś kawałek plastiku czy coś. A skoro to pękło tak w ręce, dosłownie od ledwo dotknięcia. Aha, i w ogóle o-ringi, co tu były, a właściwie to kwadrat ringi, ee, to no powiem wam, dało się je palcami ściągnąć. Były tak sparciałe, że jeden pękł na trzy części przy podważeniu go tak paznokciem, żeby go tu trochę zrolować, więc to było absolutny must have i tak wymienić. Ogólnie mogę wam powiedzieć, że na razie to polakierowanie e, proszkowe się sprawdza. O, zobaczcie, tutaj takie drobne e, pyłki, bo ja do tego nie robiłem zaślepień. E, i widać to ścierniwo w środku, nie wiem, czy to jesteście w stanie zauważyć. Zobaczcie jeszcze po. E, mogę na razie e, polecić i powiedzieć, że, że spoko to jest pomalowane, bo ten kolektor już naprawdę trochę szorowałem, czyściłem. E, gdzieś tam pewnie coś mi się o niego zahaczyło, też go raz już pasowałem na aucie, gdzieś tam też mogłem nim dotknąć, na razie nie ma żadnych, tam w jednym miejscu malutki odprysk jest, ale no to z mojej winy, że gdzieś tam do tego zdjęcia czy, czy filmiku na ostatnim materiale, że gdzieś go tam położyłem na płytkach, może zawiał wiatr, może coś tam się ruszył, lekko mocniej stuknął, ale no farba nie schodzi od patrzenia, tak jakbyście sobie to sami sprayem pomalowali. Ja sobie tu akrę zapodaję. Nie mam akurat statywu, więc musicie sobie wyobrazić, że tutaj należy zrobić teraz ruchy posuwisto-zwrotne i przeczyścić całą tą rurkę.
Chwilę poszorowałem, zobaczmy, czy nam jakieś drobinki tu wyciekną z tego. No i żeby mi się tu nie wylało. Poleci syf, a nie chcemy tego. Zatkałem palcem i psiknąłem tu cztery razy po prostu. Tyle, na razie są ślady oleju. Czy są jakieś drobinki, zaraz zobaczymy. Tak czy siak jeszcze sobie to przepukam pod ciśnieniem. No więc były drobinki, już ich nie ma. Tu grzałeczkę odmy jeszcze sobie oczyszczę. W ogóle ta guma jest tak twarda, że wątpię, żeby tutaj przeszła górą. Pewnie będzie trzeba ją rozcinać, a żeby ją stąd zdjąć. Aha, i klasycznie macie tu numer. E, teraz już po wyczyszczeniu trochę lepiej widać. E, jakbyście nie widzieli, albo tak jak ja nie umieli czytać, a brali się za naprawianie samochodu, to tu są numery trzydzieści dziewięć zero zero jeden sześćdziesiąt osiem siedem osiem, a z drugiej strony jest Volvo dziewięć cztery cztery pięć osiem trzy jeden, to jest na dwa piny. No i tak jak widać tutaj, już wam pokazuję, jest duże zwężenie. Znaczy zwężeniem jest to, że tu jest otwór na końcu, bo tutaj przez całą drogę idzie dość duży kwadrat. No przynajmniej czworobok, czekajcie. Czy to widać w ogóle coś na tym nagraniu? O, spróbuję z flashem. Widzicie teraz? Zrobiłbym wam takie fajne kinematograficzne przejście, że tu leci taki zoom, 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 zoom. Yy, I na końcu coś się pojawia, ale dostałbym za to bana na YouTubie. Dobra, tak czy siak, czekajcie. Nie da rady chyba zrobić takiego makra. O, tu chyba widać, o co chodzi. Widzicie, że jest rancik, który robi z tego czworokątu rurkę. Tu frezując te ranty w stronę rogów, można znacząco ten przepływ tutaj zwiększyć, bo to jest wąskie gardło całego układu odmy tutaj. O, teraz to chyba będzie widać. No jak nie, no to trudno, no inaczej tego nie jestem w stanie ograć.
Tak sobie tu robiłem takie podejście. Delikatnie próbując tą gumę tu podważać, ale zobaczcie, ona się po prostu rwie. Widzicie? Kawałek dalej sobie pójdę. Jest tak skapciała. Znaczy, ona się jeszcze nie kruszy, nie? Nie, nie sypie się. Widać, że tu spęknięcia są. Widać, że już w swojej roli nie spełnia, nie sprężynuje, ale pytanie, czy mogę bezinwazyjnie to ściągnąć, żeby zobaczyć sobie, jak tutaj stąd sobie dalej wyjść.
No więc y, guma nie przeżyła próby przewinięcia i spękła.
Hmm, tak wygląda grzałeczka. No i tutaj teraz ten rant wypadałoby sobie troszeczkę zmniejszyć, ale zachować ten kołnierz tak, żeby na to idealnie takiej wielkości silikon nasunąć i to przed turbo. No i dochodzi mi kolejny silikon do zamówienia, bo tak szerokiego akurat, o właściwie tu, e, tak szerokiego, żeby go na to zamontować, to nie mam. Oczywiście można by wziąć zwykły silikon, mniej więcej takiej średnicy, bez zbrojenia, on ma większą średnicę w środku, przy takiej samej na zewnątrz. I naprawdę chamsko go tu naciągnąć, ale no nie, nie planuję tak robić. Jeżeli natomiast chodzi o te naddawki lakieru, to co wam wspominałem, że nie wadzi to tak naprawdę, da się tu włożyć wtryski, bo one się doszczelniają tam nieco głębiej, ale chciałbym sobie to oczyścić. Użyję sobie do tego wiertła. Kręcę w drugą stronę, żeby sobie powolutku to szlifować, a nie zahaczyć farbę, ją zerwać i tu dookoła również upłaskudzić. Może wam bardziej tu pokażę. Tak powolutku, ręcznie, w ten sposób sobie to oczyścicie. To jest chyba szesnastka. Można sobie oczywiście to na jakąś wolnoobrotową wkrętarkę, wiertarkę dać, ale wiecie, z wyczuciem. Tutaj te płaszczyzny, o których wspominałem, sobie już przeczyściłem, te co można po prostu pilniczkiem. A jeżeli chodzi o tą główną, no to wiadomo, to trochę więcej trzeba poświęcić zaangażowania. Tutaj gniazda też już zrobione. Jeszcze sobie raz finalnie go przepłuczę po tym wszystkim, ale właśnie chciałem wam pokazać, jak jest czysty w środku. No więc jeżeli chodzi tutaj o średnicę tego okręgu, to jest to sześć przecinek sześćdziesiąt pięć milimetra bez rozwiercenia. Tutaj natomiast jest dwadzieścia dwa i pół milimetra. No dobra, więc możemy sobie podejść do rozwiercania tego, właściwie obszlifowania. Ja sobie to tak zawinę, żeby tego po prostu nie uszkodzić, albo nawet sobie może tak złapię. O. Pyk.
No więc okazuje się, że wewnątrz ten czworobok jest znacznie większy niż ten, w który wpisany był ten okrąg widoczny od góry. Tak jak możecie tu zauważyć, można sobie jeszcze tu sporo spiłować, więc lecę dalej. Ok, więc wstępnie jest to podszlifowane. Tu po tej krawędzi, e, gdzie są cyferki, e, jakby nie bez powodu jest zrobione tak, można powiedzieć, nierówno. Tu i tak jest nadal największy rant ze wszystkich i tak nadal jakby się uprzeć, to wszędzie można trochę zeszlifować. E, ja na początek sobie to przeczyszczę, żeby wam pokazać, jak to teraz w środku wygląda. Użyję sobie tego samego wyciorka co chwilę temu. Ok, więc tak to teraz wygląda. Udało mi się gdzieniegdzie delikatnie porysować, ale nie powinno to... Znaczy mam nadzieję, że nie uszkodziłem tego w żaden sposób. No, tak to wygląda.
Jest różnica, co? Rozmiar jednak ma znaczenie. To teraz sobie zmierzę tutaj i mamy tutaj ściankę osiem, no osiem pięć powiedzmy uśredniona będzie, nie jest równo. osiem pięć, tutaj będzie trochę więcej. osiem pięć na osiem sześć milimetra teraz mamy względem tego, co było. No jest widoczna różnica mocno. Ok, więc jak y, wspomnieliśmy przed chwilą, wymiary to okrąg było sześć sześćdziesiąt pięć, a prostokąt osiem i pół na y, osiem sześć i daje nam to przyrost stu jedenastu procent, czyli w tym okręgu seryjnym mamy trzydzieści pięć milimetrów kwadratowych niecałe, y, a potem wyszlifowanie mamy już ponad siedemdziesiąt trzy milimetry kwadratowe, przy czym jak zrobicie to trochę dokładnie, jeszcze troszeczkę to tam rozszlifujecie, to będziecie mieli tego jeszcze więcej.